Rzeszowianie będą mieli sporo pracy, żeby te punkty jakby zdobywać, bo co wyścig jest naprawdę mocna obsada. Tutaj Rafał Karczmarz, który na pewno będzie chciał się zrehabilitować, coś na pewno pozmieniał, więc zobaczymy, czy to będzie Rafał odmieniony. Jest szybki Kevin Wölbert, no zdecydowanie jakby para mocniejsza na papierze, patrząc na to, że tutaj młody Gzyl będzie musiał sobie stawić czoła rywalom, mocnym rywalom w tak właśnie dobrej stawce.
Jak to się ładnie mówi, nieco, tym bardziej doświadczony.
Bardziej doświadczonym, tak oczywiście, bo wiemy, że <laughs> zawodnicy młodzieżowi niejednokrotnie potrafią psikusa sprawdzić i faktycznie przywieźć za plecami bardziej doświadczonych, utytułowanych kolegów.
No dobrze, René Bach, Rafał Karczmarz, Mateusz Gzyl i Kevin Wölbert. Tak wygląda skład tego wyścigu. To jedziemy, oj, został Mateusz Gzyl wyraźnie, ale za to nieźle René Bach, chociaż już wyprzedzony przez Kevina Wölberta. Wölbert Bach, to jest ta pierwsza para, a Gzyl wyprzedzony przez Rafała Karczmarza. 4-2 dla gości. Tak wygląda na razie ta sytuacja. Mówię na razie, bo Bach no, na pewno lepiej niż w poprzednim starcie, no też mniej uwikłany w walkę. Musi po prostu gonić teraz Kevina Wölberta, ale Wölbert, mam wrażenie, znowu super szybki, tak jak był w pierwszym wyścigu swoim, potem była dwójka, no a potem, czyli teraz, o tutaj trochę go wyciągnęło, ale mimo wszystko jedziemy dalej spokojnie. No i Kevin Wölbert, który tutaj ponownie jest znowu szybki. Bach szuka, ale tutaj Bach za szeroko, więc traci momentalnie dystans, no ale musi uważać, bo za nim jest cały czas Rafał Karczmarz, który też tak trochę z cicha pęk tutaj nam jedzie. No czeka bardziej na błąd René Bacha, a Mateusz Gzyl, który po prostu ma dojechać do mety, no bo nie jest w stanie tutaj dogonić w żaden sposób Rafała Karczmarza. Rozjechało nam się towarzystwo dosyć mocno, chociaż tu Karczmarz jeszcze pójdzie szeroko, ale to na niewiele się zda. 4-2 dla zespołu z Rzeszowa, dla Texom Stali Rzeszów. 3 punkty Kevin Wölbert, 2 punkty René Bach, 1 punkt Rafał Karczmarz i bez punktu Mateusz Gzyl. 2-4, 17, 31.
Wydaje